Hmm. Aha, czyli mam mało kondycji, trzeba sobie przywrócić. Wytrzymałość. A, kondycja, nie wytrzymałość, tak. Wytrzymałość. No, możemy wypić, czemu nie? Okej, wyłączmy bieganie. Weźmy zaklęty sztylet, może uda się rzucić przy tej kondycji. Jeszcze raz. Okej, atakujemy. Wow. Zaraz zginiemy. Ojej. Dobra. Teraz rzućmy może Iceballa na to. A! No, chociaż raz, żeby się udało. Nie uda się, tak. Weźmy odmrożenie. Tak. osiemdziesiąt siedem procent nie trafiłem. Wow, prawie zginąłeś, dobrze. Jest! Udało się! Ostatnimi siłami pokonaliśmy latającą gadzinę, więc czas zapisać. I odpoczywamy. Okej. Teraz zupełnie inny klimat. I kolejna gadzina. To weźmy kulę ognia. I odmrożenie na to weźmy. Je, już prawie zginąłeś. Super. Co miałeś? O, dwadzieścia wartość, więc bierzemy. Okej, chyba w dobrym kierunku idziemy, tak. W dobrym kierunku. Tak. Albo i nie. <laughs> Trzeba... Może pójdziemy tak i tak. Niestety trochę się kręcimy przez te góry. Ale lewitacji czaru i czy tam miksturki zbyt dobrego nie mamy, więc musimy iść na piechotę. Aha, kolejny robal. Weźmy poparzenie. Okej, spaliliśmy robaka, to idziemy dalej. Chociaż wolałbym utopić robaka, nie? O, kolejne krasnoludzkie ruiny.
Kolejny robaczek. Kula ognia. I doskonale, zginąłeś. Mięso pędraka. Siła woli. No, weźmy. Jak wrócimy do Balmory, to zrobimy sobie miksturki. Wyspy Askadeickie, tak. Chyba już niedaleko jesteśmy. To co piszę? Żeby niepotrzebnie się wracać. I teraz gdzie? Zobaczmy, co nam powie drogowskaz. Piona Brama, Balmora, Pelagiad, Szusuran. Ojej, co nas, co nas tak mocno dziabnęło. Weźmy odmrożenie. Aha, ty jesteś znowu, tak? No, zaraz zginiesz. Je, bez zbroi wzrosło nam do dwudziestu sześciu, wspaniale. Pewnie niedługo kolejny awans. Do wyzdrowienia. O, słoneczko świeci, możemy iść po długi. Tylko raczej w tą stronę, tak. I na północny wschód, jak dobrze pamiętam. O, na północny wschód od jeziora, tak. To chyba gdzieś tutaj jest jezioro, więc już niedaleko powinien być nasz dłużnik. Znowu zapis. Okej, pozbierajmy trochę roślinek. Korkowiec. Wyleczenie z paraliżu. Ciekawe. Bierzemy. Czerniówka. Raczej nie. Nie znamy się na bimbrownictwie.
Tylko czy ja znajdę tego dłużnika w tej sesji, to nie jestem pewien. Dawno tego zadania nie robiłem. O, jest jakiś znak. Chyba dobrze. A może to kapliczka? Zaraz zobaczymy. Kaplica na polach Kumnu. Okej, tak. Vivek dał się zaprząc w jarzmo biednego wieśniaka, tak. Współczuję temu wieśniakowi, czy tam Vivekowi. Nieważne. Uuu, chyba bandyta. To trzeba zapisać i ostrożnie do niego podejść. Kim ty jesteś? Aha, twój przyjaciel zaginął i bardzo się o niego martwię, tak? Co to za przyjaciel? Tak, ja i Eldras Oril byliśmy w drodze do Vivec, gdy on usłyszał dziwny zwierzęcy dźwięk. Jest on kimś w rodzaju przyrodnika amatora, więc poczuł obowiązek sprawdzenia, co wydaje takie odgłosy. Okej, możemy się tym zająć. Jeśli uda ci się go odnaleźć... O, jeszcze coś o nagrodzie. To wdzięczność ma będzie ogromna, tak, wspaniale. Poszedłem sam, ale jestem raczej typem naukowca, tak jak on. Dlatego właśnie podróżowaliśmy razem. Okej, możemy ci pomóc. Może jednak coś nam dasz potem. Aha, dzięki. I gdzie on może być? U. Dobra, zobaczymy. Może przy okazji go znajdziemy. Aha, i to jest chyba ta droga na północny wschód. Wow, wow, co to jest? Jakiś tyranozaur. To rzu- rzućmy nasze najmocniejsze zaklęcie. Ach, pudło. A nie, trafiliśmy. O! Wow, wow. Musimy się uzdrowić, bo zaraz zginiemy. Uzdrowienie, uzdrowienie. Ach! Tak, wczytujemy. Niestety. A, wczytać, dobrze. Myślałem, że już kliknąłem. Sorry, ludziska.
Mhm. Dobrze, to nie stracimy dużo czasu. Okej. Mój przyjaciel, tak, spróbuję odnaleźć. Dobrze. Mhm, okej.
Hurry this up, will you?
O nie, biegnie tu coś chyba do nas. Tak, bo nic innego nie leci. Okej, to rzućmy tarczę. Wyłączmy bieganie. I co to możemy rzucić? Kulę ognia w sumie. Aha, tak. A, może zrobimy taką sztuczkę.
Sorry, stranger, my time is short, so get on with it.
Haha. Lewituje, lewitujemy, więc możemy go teraz dziabać. Tylko traf. No traf go. Aha, nie mam many, tak? Wspaniale. Przyzwijmy zaklęty sztylet. No! To jest pech. Tak niewiele brakowało.